Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku. Jak widzicie na waszym kanale, na moim, na waszych ekranach nowość na tym kanale H D siedemset dwadzieścia.
Wynocha.
Ale to jest mój kanał.
Wynocha, powiedziałem, jest nabity. Już. Do góry. Tak. Pod ścianę. Już.
To jest mój kanał.
Pod ścianę.
Ale to jest mój kanał, to jest moja moc.
Pod ścianę. Pod ścianę. Już. Kładź się. Kładź się.
To jest moja moc.
Ha, ha, ha. Welcome, brothers and sisters. Przejęliśmy legendarny kanał Groma. Pamiętajcie, żądam wysokiego okupu. Milion dolców do jutra wieczorem. Jak nie, to moi ziomkowie go rozstrzelają. Macie niecały jeden dzień na spłatę miliona dolarów.
To jest moja moc.
Zamknij się swoją mocą. Nie ma mocy. Jest teraz Grom Junior. Przekupiłem strażników do tego pomieszczenia. Wykupiłem cały rząd. Wykupiłem wszystko. Objąłem centrum dowodzenia Grom.
Nie słuchajcie go.
I teraz ja tu rządzę.
Nie słuchajcie.
Zamknij się. Teraz ja tu jestem panem i słuchacie się mnie. Ten kanał należy do mnie. Koniec, do jutra, czas do dwudziestej. Nara!